Dzień dobry. Co to za pas? Halo? O nie, z tym mam złe wspomnienia. Jak ja... Z tym.
Czemu to śpiewa?
The fuck? Jenga! Co ty robisz? Daj, w kółeczko traf. O! A! Abazamento Zintos!
Co? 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 Duchu, duchu, przyjdź tu do nas. Hoduję pomidoras. Mam klocki!
Kurna, ja mam takie coś!
I mam kręgla. Wygląda jak Fikusio.
Ej, rzeczywiście.
No skujna no!
Ty no Herobrine. <laughs> To jak on chodzi?
Ja...
To straszne.
Chciałbym sprawdzić te Point Hope.
Może najpierw na coś łatwego.
Ja chcę latarnię!
Coś łatwego na początku.
Kurwa! Będzie kurwa!
Pójdziemy na latarnię spokojnie. Spokojnie.
O, to my w końcu jesteśmy na tej latarni.
Jak to?
Tej mapy, o co tu chodzi?
No nie!
Ja też. Moje plany się powiodły!
Jeszcze tutaj z dupy mam tego ufałkę.
A ja mam rusałkę.
A ten ma latarkę. Wchodzimy, wchodzimy wszyscy.
Dobra, dobra, dobra! A ktoś wziął klucze?
Co to za... Ej!
Ja nie mam latarki, ja tylko mam M.
Co to?
Ale to fajnie wygląda, realistycznie. Zaraz se wezmę
Jezu! Ha, ha, ha! Jezu!
idę po kieliszek, bo stwierdziłem, pierdolimy.
Ja pa.
Nie. Ja pierdolę.
Wszystko już rozwalone. Wytłuł tutaj co? Tego mleka to nawet już tutaj nie ma w tej misce. Ej, znalazłem kapsułkę do prania.
Ale mam zadanie. W końcu?
Zjem kapsułkę do prania za 3, 2, 1, dobra? 3, 2, 1. Pomocy! To ma największy skuter w mieście.
O, skrzynkę z prądem znalazłem. Ej, patrzcie teraz.
Nie! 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 Ciemność! Ciemność! Nie!
Noga mi się wkręciła w szprychy, łamie mi. Krusz.
Zgubiłem się.
Ej.
Co się dzieje?
Ej, ty, skwaterowska kurwo! Na górę latarni, tam gdzie światło jest.
Jezu! Jezu!
Jest włączone. Ja pierdolę, światło! Światło mega!
Aaaa! Co się dzieje?
No w wiadrze łusnął.
Wiadro mnie porywa.
Nie da się ej, co na mnie było?
Trzymaj gazetkę. Zobaczymy, czy coś zdrowy.
Było koło mnie, na dole.
Pokaż oczko jedno, drugie, drugie
Co tam u ciebie, skłaty?
O, kong.
drugie oczko. Oj, sorry, oj.
Ty coś mówisz?
Purple guy!
<laughs> A! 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 Uciekam. Uciekłem. Ale wolny dziad. No i nie żyje.
Chłopaki, ja już tu z godzinę siedzę.
Nie wiem, wyrwij się, klikaj. O, nie żyje, przyniósł wino. A, dobra.
Co to się dzieje?
Latający kieliszek. Czemu ty srasz do wiadra?
Dzięki, dzięki. Masz, nalej mi, nalej mi.
Ej, bo on cię doi.
Wino.
Kieliszek ci wsadza w dupę. Teraz mi, ja pierdolę.
<laughs> Co się
Laser ucieka, że nie.
Czekaj! Mydło, latające mydło. I ono upadło.
Panie Boże, to...
Nie.
A.
Jak ty mogłeś wejść do wiadra i nie wyjść? A odkucnij. Gdzie on jest?
Uwaga. Aha. No co się dzieje?